Cześć, tu Ryba. Dziś przychodzę do Was z moim albumem nowym. Ten album był mega wyzwaniem dla mnie, ponieważ musiałam go zrobić w trzy dni. I udało się. Szczerze przyznam, że sama jestem w szoku, że mi się to udało. Jest wymiarów osiem, tak jak ostatnio, osiem i pół cala na sześć i pół cali. Grzbiet ma trzy cale. Jest to album dla mojej przyjaciółki, która niedawno wróciła z podróży w, w Indiach, była na ślubie. No i, no i właśnie z okazji urodzin ja i moja jeszcze jedna koleżanka postanowiliśmy, że zrobimy jej właśnie album na, na te zdjęcia z, właśnie z tej podróży. Te zdjęcia już sobie wydrukowałam z Face'a. Myślę, że Olka nie będzie zła na mnie. Tu mamy, album jest bardzo kolorowy, bo tak mi się kojarzą właśnie Indie. Kolekcje to są Everyday Springs Lemoncrafta, Boho Chic i kilka takich kartek, tak jak tu, które mam, które dostałam od Beatki z, z, z Francji. I tak, tutaj mamy moje kwiatki, które zrobiłam z Famiranu jakiś czas temu. Jeden kwiatuszek z Wild Orchids Crafts. I tutaj mamy listki, które dostałam od um, Darii Piwowar. Tu mamy gipiurę, troszkę blinku, że tak powiem, to też zamykany jest na ćwiek, właściwie na ćwieki. Tutaj z boku mamy z masy Fimo, bo to dostałam od Asi tą ramkę. W nich mamy napis Indie dwa tysiące szesnaście, kompozycja kwiatkowa i łapacz snów. Tak jakoś te piórka mi się też tak kojarzą, tak egzotycznie, więc yy, tak chciałam. No i tutaj wyembosowane jest yy, moje logo. Handmade by Just For You. Rybka. Ok. Ok. A, no i tu jeszcze mamy narożniki wszędzie. Złote. No i otwieramy. Tak jak mówię, album jest bardzo kolorowy. O nie, złamała się. Muszę przykleić. Gdzieś ja to zawsze coś mam nie tak. No dobra, w każdym razie tak, tu mamy kieszonkę. W kieszonce mamy matę, to wydrukowałam sobie z internetu to zdjęcie. Maty mamy wymiarów <clears throat> sześć na cztery cali. Tutaj jest taka kartka, w której są życzenia. Nasze zdjęcie sprzed x lat, już nie pamiętam nawet ilu. No i tu mamy pierwszą klapkę otwieraną do góry.
I tutaj na dół. I tu mamy kieszonkę. W kieszonce mamy znowu dwie maty. Aha, jeszcze jest kolekcja Venus Mars z magicznej kartki. Niestety z tego Lemoncrafta miałam tylko tą ozdobną jedną kolekcję i <coughs> brakło mi. <coughs> Dobra. E, tu mamy jeszcze taki kwiatuszek. Następna strona jest to shaker. Shaker, shaker. Tak jak widać. No, czekaj, teraz jak na coś. O, taki shaker. I tutaj jest wyciągana mata. Oczywiście tu będzie przyklejone zdjęcie, myślę, i wsadzone pod spód. Oczywiście, o, tak. I otwieramy i tu mamy kieszonkę. W niej mamy dwie maty na zdjęcie. Tutaj mamy <clears throat> taką malutki, malutki paseczek i tu mamy dwa tagi. Te tagi też mam od Darii Piwowar. A te są z kolekcji Lemoncrafta. Ok. Tu mamy kolejną kieszonkę boczną i w niej mamy znowu dwie maty. Tutaj jest taki też napis z kolekcji. Znaczy karta taka z kolekcji. Tak, no to trzeba uważać. Dobra. Tak, tutaj mamy znowu kieszeń taką samą i mamy kartę znowu z słonikiem i dwie maty. I tu mamy aparacik z takim diamencikiem w środku. Następna strona to dwie kieszenie i w nich mamy znowu maty na zdjęcia. Tu mamy dwie maty i tu mamy miejsce, gdzie możemy sobie wpisać jakiś opis. Tutaj mamy też dwie maty na zdjęcie. I tu mamy też kwiatuszka na piance trzy D. Tu mamy <clears throat> też otwierane klapki. Tutaj jest miejsce na zdjęcie. Tu jest miejsce na zdjęcie. Tu jest miejsce na zdjęcie. Tu mamy kieszonkę z miejscem na komentarz. Tu jest bardzo dużo miejsca na zdjęcia. Tutaj mamy znowu miejsce, jest mata na zdjęcie. <clears throat> Mamy przepiękny łapacz snów z fabryki Weny. Otwieramy, mamy tutaj miejsce na zdjęcie, tu jest podniesione na kosteczkach, kieszonka, dwie maty i tag od Darii. Ok. Następna strona to książeczka.
<clears throat> Na raz, dwa, trzy, cztery zdjęcia. Już tego nie zawiązuję. Tutaj mamy kieszonkę boczną, znowu mamy dwie maty na zdjęcie. I tu mamy taga ze serwetką, która też była wycięta z, z kolekcji Lemon. I tu taki rowerek ze sklejki. Nie będę przybliżać, bo on ostrość, mnie potem się gubi ostrość. I tu mamy taką klapkę, którą kiedyś robiłam też u Filipa w tym w albumie. I tu mamy miejsce na zdjęcie, tu może na komentarz, albo też na mniejsze zdjęcie. Otwieramy. Tu jest miejsce na zdjęcie. Na tej klapce też jest miejsce na opis, zdjęcie. Otwieramy, znowu jest miejsce. I tu jest kieszonka, w której mamy jedną matę. Tak. To się otwiera w dół. Nie mieszczę się w kadrze. Tu mamy już gotową matę na przyklejenie zdjęć. To jest oczywiście niepodklejone do końca. Tutaj <clears throat> na dole mamy kieszonkę i w niej mamy znowu matę malutką na zdjęcie. O mamusiu. Tak, i to się jeszcze otwiera. I tu mamy miejsce na zdjęcie, kieszonkę i w niej mamy oczywiście dwie maty i takie miejsce na komentarz. <clears throat> Tak, i ostatnia strona. Tu mamy kieszonkę, tak przyklejone z kolekcji, aparacik i dwie maty na zdjęcie. No. I tak się prezentuje mój najnowszy album, który, jak mówię, zrobiłam w trzy dni. Także jestem bardzo z siebie dumna, <laughs> że dałam radę przy tej mojej małej łobuziarce, ale nie było tak źle. W zasadzie to siedziałam nocami, także jakoś, jakoś dałam radę. No nic, mam nadzieję w każdym razie, że mojej przyjaciółce się spodoba i będzie zadowolona z prezentu, a zdjęcia już niebawem trafią do tego właśnie albumu. <clears throat> Dzięki za obejrzenie i do następnego. Pa!